Zobaczcie ten telewizor? No to chodźcie. Zobaczcie na ten telewizor. Jest, to jest, Julia? Julia, co ty to jest? nie palpa, się, się wystraszy. To Julia, kto to jest? Co to jest? Chomik? Jest! Masz swojego pieska. Jest. Co, będzie tym nie lepiej. lewice? Jak się zwierpała Soni? Chodź, no, ale Ty się nie cieszysz, że tak płacze? Pies, pies, pies. I to i. Ala zobacz. A na ciebie. Ala zobacz. Ala, chodź zobacz, co tu jest? Jest. Dziękuję kiedy... wam.